Cześć, witam Was serdecznie na dorota.in. Pokażę Wam dzisiaj przepis na pyszną, jednocześnie prostą, a do tego zdrową sałatkę na bazie komosy ryżowej. Będzie też do tego troszeczkę owoców granatu i parę innych składników, również prostych i również smacznych. Przygotowanie tej sałatki zacznę sobie od pokrojenia cebuli i to ma być pokrojenie albo w talarki, albo ewentualnie w ósemki, półksiężyce. To nie musi być drobno pokrojona cebula, ale jeśli lubicie, to oczywiście może. No ważne, żeby to była cebula czerwona, najlepiej. Ona będzie bardzo ładnie kontrastowała z ugotowaną komosą. A taka ciekawostka jeszcze, że komosa ryżowa to jest bardzo bogate źródło roślinnego białka i na dodatek to roślinne białko akurat z komosy jest białkiem pełnowartościowym. Także jeśli macie możliwość włączenia jej do swojej diety, to gorąco też zachęcam i polecam. Można ją kupić w trzech osobnych kolorach: białą, czerwoną albo czarną. Cebulka pokrojona. Trzeba ją jeszcze teraz doprowadzić do takich cieńszych piórek, chociaż moja to się trochę w niektórych miejscach grubiej porobiła, ale to nie szkodzi. To, co teraz zrobię, żeby było mi szybciej i prościej, to w tej misce, w której będę mieszać składniki na sałatkę, wymieszam najpierw składniki na sos, czyli wymieszam sobie troszeczkę oliwy. Do tego dodam odrobinę soku z limonki. Jego można też zastąpić albo sokiem z cytryny, albo sokiem z pomarańczy, jeśli nie macie, nie ma się co przejmować. Ważne, żeby to było po prostu lekko zakwaszone, chociaż i tak w tej sałatce jest już kwasek w smaku, bo przecież jest w niej troszeczkę granatu. Ale jak ktoś lubi mocniej kwaskowatą, tak jak ja, to można dodać, a można też jeszcze do niej dodać, tylko że ja niestety nie mam, chili, czerwoną papryczkę chili dla koloru. Dobra, trzeba to wymieszać. Troszeczkę soli. Ta sól już jest razem z odrobiną pieprzu, także nie będę osobno dodawała. I teraz, żebym nie przesadziła przypadkiem, to trochę cynamonu. Też ja tu tego cynamonu mogłabym równie dobrze strasznie dużo dać, bo bardzo lubię. Ja mam łagodny ser, ale tutaj do tej sałatki będzie się świetnie też sprawdzać chociażby ser kozi, taki śmierdzący, wiecie, o bardzo intensywnym zapachu. Trochę listków można zostawić sobie do dekoracji. Orzechy już mam uprażone. I tutaj też możecie zastąpić orzechy nerkowca, jeśli nie macie nerkowców, to możecie zastąpić je na przykład orzechami włoskimi, możecie je zastąpić blanszowanymi migdałami, laskowymi macadamia, pistacjami, co tam sobie lubicie. Ważne, żeby jakieś orzechy były, dlatego że jest to bogactwo składników mineralnych, trochę witaminy B i przede wszystkim też świetny smak do sałatki. Tak, właśnie tak.
Ja już pokazywałam Wam na blogu, jak gotować komosę ryżową. Jeśli jeszcze ktoś z Was nie korzystał z komosy, to warto wiedzieć, żeby nie przedobrzyć z gotowaniem, bo łatwo ją jest rozgotować, a jednocześnie jeśli gotuje się ją choć odrobinę za krótko, to ona będzie po prostu trochę strzelać pod zębami. I na koniec przyjdzie ser. Mogłabym go w sumie tak drobno pokruszyć, ale chcę, żeby mi ładnie wyglądał, więc go sobie pokroję w kostkę. Możecie tutaj, tak jak już mówiłam, wykorzystać różne sery, na przykład sery solankowe, takie jak feta. Możecie wykorzystać polskie sery też, takie, które są właśnie i w solance, albo takie, które po prostu dają się w kostkę pokroić. Może to być jakiś ser też pleśniowy, przerośnięty pleśnią albo z pleśniową skórką. Co Wam w duszy zagra, dlatego że te smaki tutaj są na tyle łagodne, że można je uzupełniać czymś intensywnym. I to wszystko razem będzie bardzo fajnie ze sobą współgrało. Pozostało mi tylko dołożyć ser tutaj do środka, do sałatki. Oczywiście też troszeczkę zostawić na wierzch do dekoracji, żeby to wszystko fajnie wyglądało, gdy położy się na talerz. I trzeba wymieszać wszystkie składniki i sałatka będzie gotowa. Ta sałatka może troszeczkę postać i nawet lepiej, żeby jeszcze też przegryzły się w niej wszystkie smaki, ale można ją też schować do lodówki, przygotować dzień wcześniej i zabrać następnego dnia sobie na przykład do pracy. Bardzo fajny pomysł na pożywne, smaczne i jednocześnie zdrowe drugie śniadanie albo taki lekki obiad. Na koniec jeszcze troszeczkę dam tutaj tego sera na wierzch, chociaż właściwie wydaje mi się, że ona naprawdę przyjemnie wygląda. Może tylko te ziółka tutaj jeszcze na górę jej dołożę. Moja sałatka gotowa. Ciekawa jestem, jak Wam będzie ona smakowała. Gdzieś posiałam widelec do niej, ten, który mieszałam. Dobra. Zobaczmy. Ten cynamon jest genialny. Moi drodzy, dajcie znać, jak Wam smakowała. Dzięki serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!